Witam drodzy Tarnowicze, z tej strony Zabijakalek. Dzisiaj nagrywamy specjal. Specjalny odcinek właśnie z okazji 3000 subskrypcji. Dzięki wszystkim bardzo za te subskrypcje. Było was bardzo wielu. Przewinęło się bardzo dużo osób na moim kanale, dużo fanów, dużo antyfanów. Ale sam się nawet nie spodziewałem, że ta liczba przekroczyła to aż 3000. Bardzo dziękuję wszystkim. Każdy z Was miał jakiś tam wkład do kanału. Motywowało mnie dalsze nagrywanie. Teraz miałem właśnie dłuższą przerwę, ale z okazji tego, że jest ta właśnie rocznica 3000 subskrypcji, chciałem dla Was nagrać konkursy, dać Wam właśnie możliwość wzięcia udziału. Również mamy loterię, jeden konkurs, drugi. Także każdy może coś trafić. No trzeba mieć też dużo szczęścia. Lub zrobić dobre pracę, bądź odpowiedzieć w szybkim tempie. Tak się długo zbierałem z tym, że właśnie nie miałem czasu między innymi nagrywać właśnie dla was. No a ten specjal to musiał być właśnie z okazji właśnie tych subskrypcji. Bo jak na grę The Pride of Taern to jest naprawdę duża liczba moim zdaniem. Przekroczyłem tą liczbę jako drugi, ale Machiwerek mi teraz przegonił. A ja staram się właśnie nagrywać coraz więcej, w miarę możliwości i czasu właśnie. Sami sobie zobaczcie w tym momencie właśnie. To jest konkurs główny właśnie, to jest loteria polegająca na daniu łapki i subskrypcji w tym właśnie filmiku, co wrzucę. Musi być potwierdzone ważnym screenem. Przykład. Biorę udział w loterii Zabijakalek 140 Druid. Na podstawie właśnie tych informacji dajemy komentarz właśnie. Tu jak w przykładzie. I potwierdzamy to SS-em w tym komentarzu. Także macie jakieś pytania, to wpiszcie właśnie pod filmikiem, bądź najlepiej jakbyście pisali na leka, bądź na fanpage'u do zabijaki. Nagród mamy ponad 10 kk, ale te nagrody będą się ciągle zmieniały. To zależy właśnie jak będzie wyglądał mój drop, bo staram się dołożyć jak najwięcej, żeby nawet te nagrody z wszystkich konkursów przekroczyły 30 milionów. Jest to dla was jakiś tam bonusik za to, że właśnie się postaraliście, że daliście właśnie, że macie tyle wkładów w mój kanał. A ja wam daję szansę właśnie na wystąpienie w tym konkursie i na wygranie głównej nagrody. Loteria gdzieś nastąpi po 2-3 tygodniach, w zależności od liczby chętnych.
Także zapraszam wszystkich do udziału. Jeśli chcecie, również możecie nagrody wkładać od siebie. Te nagrody właśnie będą się powiększały. Także każdy może mieć własny wkład właśnie w ten konkurs. Dodam również, że jedna osoba to jest jeden komentarz i nie ma edytowania postów właśnie, czy edytowania komentarzy właśnie. Dodajesz jeden komentarz, to już go zostawiasz bez żadnych zmian. A zapomniałem wam dodać właśnie, że na początek filmiku właśnie chciałem wam jakoś to nagrodzić, także stałem pod arenką, były ogłoszenia. No i nagrody tam jakieś dałem wam, jakieś coś tam kaski, sypnąłem, również flaszki, ale większość zbieram właśnie dla was na ten konkurs. Główny konkurs, mam nadzieję, że ta nagroda wzrośnie jak najwięcej. Teraz mamy właśnie drugi konkurs, tym razem to jest quiz. Żeby wystąpić w quizie, to trzeba mieć dobry zakres wiedzy, przygotować się do tego, a konkurs od razu startuje po wrzuceniu filmiku, także kto pierwszy, ten lepszy. Pierwsze prawidłowe odpowiedzi wygrywają, jedna odpowiedź, jeden gracz. Tak jak sami widzicie, bez żadnego edytowania. Komentarz z nickiem, poziomem postaci pod filmikiem. No i tutaj macie 10 pytań. Wystarczające 10 pytań moim zdaniem i tu właśnie starajcie się jak najszybciej odpowiedzieć, wtedy możecie wygrać. A nagroda również też może się powiększyć. Zostaną rozdane gdzieś po 2-3 tygodniach do miesiąca, także macie czas, ale śpieszcie się, bo dużo właśnie graczy mnie cały czas śledzi i są bardzo biegli w tym temacie, także ich odpowiedzi mogą być bardzo szybkie, nawet w ciągu 2-3 godzin może to pójść. Również informacje te możecie znaleźć na różnych moich stronach, także szukajcie, a znajdziecie.
No i na sam koniec to jest trzeci konkurs polegający na grafice kanału właśnie, między innymi. Grafikę macie na moim kanale, jest dosyć ona stara, także chciałem ją odnowić, dać wam możliwość właśnie wzięcia udziału. Dużo właśnie jest grafików, także mam nadzieję, że znajdziecie coś ciekawego dla mnie. Każda grafika będzie brana pod uwagę, ale nie każda nagradzana, no niestety. Tutaj macie właśnie wymagania. Najlepiej właśnie jakby zawierało link mojego kanału, mojego fanpage. No i może być postać Leka właśnie w tle tej grafiki. Także macie czas 2-3 tygodnie, także nagrody też będą wysokie. 5 KK to jest nagroda początkowa, ale ona się z czasem może zmienić. Dwie prace najlepsze wygrywają konkurs. Konkurs możemy Głosowania może zrobię, albo sam to ocenię, sami zobaczymy właśnie, jak to będzie. To by na tyle było, także zapraszam wszystkich do udziału. Macie jakieś pytania? Macie jakieś pytania, to mówię, tak jak najlepiej piszcie do mnie przez fanpage, bądź piszcie na leka nawet, na priv, bądź na pocztę, także żeby nie spamować właśnie tych komentarzy dotyczących właśnie tego filmiku, bo to będzie bardzo spory spam z tego, myślę właśnie. Także mam nadzieję, że postaracie się właśnie nie spamować na tym kanale, bo zbędne komentarze będą po prostu usuwane. Także nic wam to nie da. Właśnie te komentarze są dotyczące właśnie filmiku mojego i tych konkursów związanych z nim. Ja postaram się jak najszybciej te konkursy właśnie zakończyć, jakieś nagrody jeszcze dorobić. Możecie też dołożyć coś od siebie, bardzo mile widziane. To z mojej strony tyle, bo chciałem dla was właśnie coś nagrać dobrego. Wpadły mi właśnie takie trzy pomysły na trzy konkursy dosyć specyficzne, ale te 3000 subskrypcji to jest dosyć spore osiągnięcie, także fajnie, że właśnie postaraliście się, że daliście mi szansę, że jestem bardzo znanym youtuberem właśnie z tej gry. Także tak jak mówiłem, pytania, pomoce, priv, fanpage, na komentarzach najlepiej nie piszcie wcale, tylko do konkursu. Także siemaneczko.